Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed 9:00 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych zawsze pilnie trzyma, a tu już po 11, a Słowika nie ma. Wszystko stygnie. Zupka z muszek na wieczornej rosie. 6 komarów nadziewanych w konwaliowym sosie. Motyl z rożna przyprawiany gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się co zdarzyło, może go napadli. Szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek. Piórka głupstwo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik, podskakuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał? Przecież ja tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka. Wybacz, moje złotko, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotką.